Katarzyna Wierzbicka, witam Państwa w programie Pytamy wprost. Moimi gośćmi są dziś pan Wiktor Stasiak, dyrektor Wojewódzkiego Szpitala w Tarnobrzegu oraz pan Tadeusz Zych, prezes Społecznego Stowarzyszenia na Rzecz Wojewódzkiego Szpitala w Tarnobrzegu. Witam panów. Panowie, mamy 2015 rok, nowy rok, nowe możliwości. Jak zakończył się rok 2014 dla Tarnobrzeskiego Szpitala? Z jakim wynikiem?
Rok zakończyliśmy, patrząc ze strony finansowej, niestety ze stratą, ale był to dobry rok, jeżeli chodzi o działalność szpitala. Udało się pozyskać duże środki finansowe na zakupy nowoczesnej aparatury i sprzętu medycznego. Dzięki temu myślę, że poprawia się jakość świadczonych przez nas usług. Zyskaliśmy także potwierdzenie tejże jakości poprzez uzyskanie certyfikatu akredytacyjnego, który minister zdrowia na wniosek jednostki certyfikującej, jako było Centrum Monitorowania Jakości Służby Zdrowia, na 3 lata nam przyznał. Ponad 3 miliony dotacji z Urzędu Marszałkowskiego, 300 tysięcy dotacji z Urzędu Miasta. Ta dotacja jest porównywalna podatkowi, który odprowadziliśmy, ale też chcemy regulować swoje zobowiązania. Te dotacje umożliwiały zakup nowoczesnego sprzętu medycznego, między innymi aparatu RTG z ramieniem C, który bardzo potrzebny jest na bloku operacyjnym do zabiegów ortopedycznych, kardiologicznych, fundus kamery dla oddziału okulistyki, który od 2 lat funkcjonuje się, rozwija swoją działalność. Także udało się zakupić nowoczesny laparoskop. Dzięki temu wiele zabiegów chirurgicznych będzie, czy ginekologicznych będzie realizowane w technologii małoinwazyjnej. Ten rok mamy nadzieję, że też będzie dobrym dla szpitala. Jest to pierwszy rok, kiedy nowy regionalny program operacyjny zostanie uruchomiony. Przygotowaliśmy wnioski do samorządu województwa. Mamy nadzieję, że one zyskają akceptację i duże środki związane z rozwojem naszej działalności do Tarnobrzega trafią. Szpital to jest dzisiaj 410 łóżek na 15 oddziałach łóżkowych. W ubiegłym roku hospitalizowaliśmy prawie 21 tysięcy osób. W naszych poradniach udzielonych zostało ponad 43 tysiące porad. Funkcjonowanie poradni nie było wolne też od problemów. Do tej pory, bo są pewne problemy, jeżeli chodzi o funkcjonowanie poradni ortopedycznej, ale mam nadzieję, że już od kwietnia te sprawy uda mi się rozwiązać poprzez wzmocnienie kadrowe i ta poradnia będzie nie tylko obsługiwała, jak w ostatnich miesiącach, pacjentów, jak my to mówimy, poszpitalnych, ale wszystkich, którzy będą chcieli z jej tutaj świadczeń korzystać.
Szpital chyba od zawsze wspiera Społeczne Stowarzyszenie na Rzecz właśnie Wojewódzkiego Szpitala w Tarnobrzegu, które w tym roku obchodzi 10 lat, dziś mija 10 lat od jego założenia. Pan Tadeusz Zych jest obecnie prezesem tego stowarzyszenia.
Panie Tadeuszu, po co w ogóle to stowarzyszenie powstało?
Z okazji stulecia szpitala na walnym zebraniu założycieli w 2005 roku część personelu szpitala pomyślało o założeniu właśnie stowarzyszenia społecznego na rzecz tego szpitala. Inicjatorem powołania tego stowarzyszenia był pan wtedy dyrektor techniczny Zbigniew Młodawski. On był też początkowo pierwszym prezesem stowarzyszenia. W następnych latach pan doktor Roland Rudnicki był prezesem stowarzyszenia i od 2011 roku ja jestem prezesem tego stowarzyszenia. Obecnie ten zarząd stowarzyszenia działa w składzie, działa oczywiście społecznie, bo to jest stowarzyszenie zupełnie społeczne.
Nie pobierają Państwo żadnych pieniędzy z tego tytułu?
Oczywiście, że nie. A pani Barbara Zaskalska, Janusz Szypuła, Dorota Janus, pani doktor Mycek, pan doktor Konrad Podpora, pani Elżbieta Golik. Wszyscy z wyjątkiem pani Golik i mnie są pracownikami szpitala.
Ile osób liczy takie stowarzyszenie?
No, nasze stowarzyszenie liczy około 40 osób. Poza tym zawsze jest tak, że członkami honorowymi naszego stowarzyszenia są prezydenci miasta. Był to pan prezydent Dziubiński, jest poprzedni prezydent Norbert Mastalerz i mamy nadzieję, że tym członkiem też zostanie obecny pan prezydent Grzegorz Kiełb.
Ale po co w ogóle to stowarzyszenie powstało? Jaki jest Państwa główny taki cel?
No, główny cel to jest pomoc dla szpitala, ewentualnie pomoc dla personelu szpitala, dla tych osób, które znajdują się w bardzo trudnej sytuacji życiowej. Udzielamy im też zapomogi, ale no, gros środków, które my pozyskujemy, to przeznaczamy na działalność szpitala w formie zakupu sprzętu, aparatury medycznej. Poza tym sponsorzy, którzy sponsorują stowarzyszenie, zakupują sprzęt na poszczególne oddziały. Także no, dosyć szeroki jest zakres tej działalności tego stowarzyszenia, ale głównie skupiamy się na pomocy szpitalowi.
No, a z czego się Państwo utrzymują? Tak jak Pan już wspomniał, sponsorzy między innymi, tak?
Tak, między innymi sponsorzy, no i oczywiście utrzymujemy się też z 1% podatku od <laughs> darowizny. Podatku od darowizny, więc chciałem zaznaczyć, że wpływy z tego tytułu podatku od darowizny Sięgają w przeciągu tych 10 lat, sięgnęły około 180 tysięcy. Różnie to w różnych latach się układa, ale tak mniej więcej jest to od 20 do 30 tysięcy z 1% corocznie pozyskujemy.
Czy coraz więcej społeczności coraz bardziej ufa państwu i przekazuje coraz chętniej tą swoją darowiznę?
No, tak jak powiedziałem, no, utrzymuje się ta darowizna w granicach od 20 do 30 tysięcy rocznie w przeciągu nawet tych 10.
A jak to wygląda na przykładzie na przykład ostatniego roku?
Ostatni rok to zamknął się kwotą około 25 tysięcy złotych. Przez 10 lat działalności to nie tylko kwota tych 180 tysięcy, ale stowarzyszenie poprzez pozyskiwanie sponsorów dla poszczególnych oddziałów czy zakupu sprzętu na ten, stowarzyszenie przez stowarzyszenie jakby przeszedł sprzęt o wartości około prawie pół miliona, przepraszam, o wartości około pół miliona złotych. No chcę Państwu powiedzieć, że na przykład 2 lata temu kupiliśmy taki sprzęt, kupiliśmy taki miotom, to jest sprzęt do pracowni anatomopatologicznej, połowę dyrekcja, połowę stowarzyszenie. Chodzi tu o badanie zmian patologicznych, które wykonuje się w pracowni anatomopatologicznej. Właściwie sprzęt, który suma wtedy wyasygnowało stowarzyszenie około 30 tysięcy złotych na zakup tego sprzętu. Całość kosztowała około 60 tysięcy.
Panie dyrektorze, ten sprzęt, rozumiem, zakupiony przez stowarzyszenie cały czas służy pacjentom na wielu oddziałach, tak?
Tak, oczywiście ten sprzęt trafia na różne oddziały. Na przykład <clears throat> bardzo potrzebne zakupy były rezerwowane dla potrzeb oddziału onkologii i on służy naprawdę bardzo, bardzo wielu osobom. W ubiegłym roku w trybie hospitalizacji klinicznej prawie 1700 osób leczyliśmy na onkologii. Do tego ponad 2300 osób było leczonych w trybie pobytów jednodniowych. Więc ilość osób, które dzięki temu, że znajdują się darczyńcy, którzy przez stowarzyszenie przekazują swój podatek, jest naprawdę bardzo duża. Ale to nie tylko onkologia, bo ten sprzęt trafiał także i na inne oddziały, na oddział chociażby internistyczny, gdzie ponad 2300 pacjentów leczymy, oddział pediatryczny, gdzie w skali roku leczyliśmy ponad prawie 1500 pacjentów małych dzieci, młodzieży, tak. Noworodki zawsze tutaj były takim oddziałem, który był w pierwszej kolejności wspierany i tutaj też to jest w skali roku prawie o 600 tych najmniejszych pacjentów. Także naprawdę pożytek z tego wsparcia jest ogromny i on służy nie pojedynczym osobom, ale naprawdę bardzo, bardzo wielu Pacjentom. Są to głównie osoby pochodzące z naszego miasta, tutaj z najbliższej okolicy. Myślę, że naprawdę warto wspierać stowarzyszenie, a poprzez wspieranie stowarzyszenia wspierać szpital, bo te pieniądze przynoszą ogromny pożytek.
One praktycznie w całości trafiają do szpitala. Ja może tak powiem, że w 2014 roku, może to nie jest dużo, ale wsparcie ze strony stowarzyszenia uzyskał oddział kardiologii, onkologii, apteka szpitalna, oddział wewnętrzny, administracja, tam był zakup drukarki, chirurgia ogólna. I co to było? To były urządzenia, to były pompy infuzyjne, to były materace przeciwodleżynowe dla oddziału wewnętrznego, to był stół rehabilitacyjny, jakieś stanowiska, takie stanowiska do pobierania krwi. No, nawet proste rzeczy, jak stojaki do kroplówek, też zostały zakupione.
Rozumiem, że niektóre sprzęty też jest współfinansowany przez szpital.
Nie, może powiedzmy inaczej, że są potrzeby szpitala, które są czasem potrzebami takimi, czasem nagłymi, więc a w danym momencie szpital no nie planuje tych zakupów, natomiast wszystkie zakupy są właściwie robione w porozumieniu z dyrekcją szpitala. To nie jest tak, że stowarzyszenie samo jakby po prostu decyduje o tym. No, uważamy, że rozmowa i co my możemy, to pomagamy szpitalowi i to są wspólna działalność i ewentualnie wspólne zakupy.
Rozumiem, że w takim razie współpraca jest i układa się całkiem dobrze.
No, współpraca się układała bardzo dobrze.
Układa się bardzo dobrze. Każdy zakup jest uzgodniony. Jest to rzeczywiście zakup taki, który jest zakupem celowanym, potrzebnym.
Celowanym.
Tu nie ma żadnego jakiegoś takiego sytuacji, które by, nie wiem, rodziły przypuszczenie, że nie jest to rzecz taka potrzebna.
Potrzebna najbardziej.
W tym roku mieszkańcy też mogą oddawać darowiznę 1% podatku. Czy już są plany, na co ewentualnie środki zyskane zostaną przeznaczone?
Nie, no najpierw musimy pozyskać te środki, one dopiero wpływają do nas gdzieś koło połowy roku i dopiero wtedy ewentualnie siadamy i planujemy, co możemy za to ewentualnie kupić. Ja jednocześnie zwracam się do wszystkich mieszkańców, do wszystkich pacjentów naszego miasta. Te 21 tysięcy hospitalizacji, ta duża ilość pacjentów przyjętych w poradniach. No jeżeli oczywiście, no ja rozumiem, że są tych organizacji pożytku publicznego jest wiele i każdy no, ma możliwość przekazania tego 1%, ale no, zwracam się, szczególnie mówię do tych mieszkańców naszego miasta, którzy mogliby, zwracam się również do biur rachunkowych, które mogą ewentualnie za zgodą danej osoby, którą rozliczają, też przekazać ten 1% albo zasugerować, powiedzmy, przekazanie tego jednego. Również Czasem nas wspiera sąd w formie nawiązki. To też jest bardzo no, dziedzina taka, resort sprawiedliwości, którym moglibyśmy pozyskiwać dodatkowe pieniądze na rzecz szpitala.
Wielu myśli, że jeden podatek, co to takiego, jednak jak sumujemy wszystko, to może wyjść kwota, która
No 500 000 za 10 lat.
i może służyć pacjentom.
Zdecydowanie tak. I to bardzo wielu pacjentom, bo to nie jest pomoc, która trafia do jednego konkretnego człowieka, tylko poprzez to, że to jest sprzęt, który jest na oddziale, który jest w poradni, służy do zapewnienia jakby ciągłości leczenia naszym pacjentom. Ten sprzęt służy bardzo wielu osobom. W tym roku będziemy chcieli kontynuować te kierunki, które w latach ubiegłych były wspierane, między innymi onkologię. Mam nadzieję, że uda się doprowadzić do uruchomienia pododdziału udarowego na neurologii. No zawsze ważnym i w dalszym ciągu myślę, że tutaj potrzeby są duże, wspieranie tych oddziałów dla najmłodszych, zarówno oddziału noworodkowego, jak i pediatrii. Jesteśmy tutaj, chirurgii dzieci, jesteśmy tutaj jednym z takich no, wiodących, jeżeli chodzi o te działalności szpitali, bo nie wszędzie te oddziały funkcjonują.
Chirurgii dzieci.
Do nas trafiają pacjenci nie tylko tutaj z bezpośredniej okolicy, ale i z sąsiednich powiatów. No pewnie gdyby było jeszcze więcej środków, to jeszcze inne pomysły byłyby, na przykład przydałby się bardzo nowy artroskop na dział ortopedii, no ale to zobaczymy, jak uda się, że tak powiem, przekonać, że warto tutaj te swoje złotówki przeznaczyć właśnie poprzez wspieranie stowarzyszenia na działalność szpitala.
Tak więc, proszę Państwa, potrzeby są, plany rozwojowe są, pomóżmy je zrealizować i podzielmy się swoim podatkiem. Przypomnę, że moimi gośćmi byli dzisiaj pan Wiktor Stasiak, dyrektor Wojewódzkiego Szpitala w Tarnobrzegu oraz pan Tadeusz Zych, prezes Społecznego Stowarzyszenia na Rzecz Wojewódzkiego Szpitala w Tarnobrzegu. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy.